N L dwa tysiące dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy dwanaście osiemset sześćdziesiąt trzy. Jest to przepiękna niebieska samica. Gołąbek oryginalny Dave Jansen. Opiekun gołębnika rodziny Manders. Pochodzenie super. Jest to od strony ojca i od strony matki dwoje, dwoje rodziców od Martin Huismans. E, ojciec szczególnie też tutaj koledzy, bo tutaj jest fajne łączenie, bo to jest tako Olympic Royal parowany na Dutzen trzy razy pierwszy. To jest gołąb od braci Verkerk. E, Olympic Royal trzeci, Bird Olimpiadę kategoria G Bruksel dwa tysiące siedemnaście. E, dodatkowo tutaj mamy Super Case razy Dutzen. E, czwarty prowincjonalny Maxes dwa tysiące osiemnaście Against trzynaście tysięcy dwieście czterdzieści gołębi. E, mama tego gołąbka jest to jedna druga siostra Dutzena, też Hoek Huismans, to jest Half Brother Exception braci Verkerk. No braci Verkerk tutaj nie trzeba przedstawiać, koledzy, bo to jest naprawdę na tą chwilę absolutny top Holandii w lotach dalekodystansowych. No i mamy tutaj Super Case razy Dutzen, także polecam, oryginalny Dave Jansen. Także zapraszam do licytowania. Przepiękna samiczka, na pewno komuś się przyda.